Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego nawet po dziesięcioleciach ciężkiej pracy nadal czujesz, że nie osiągnąłeś tego, o czym marzyłeś? Badania pokazują, że 80% osób powyżej roku życia uważa, że to jest za późno, aby osiągnąć wielkie cele, ale to największe kłamstwo, które utrzymuje miliony w przeciwności. Napoleon Hill po zbadaniu najbardziej utytułowanych mężczyzn w historii odkrył, że wiek nie jest barierą, jest zaletą. Mając 46 lat i więcej, posiadasz coś, czego młodzi ludzie rzadko mają: doświadczenie, odporność i praktyczną mądrość. Dzisiaj rozpoczynamy sześciowyrazową podróż, aby odkryć, jak zmienić swój sposób myślenia, ukierunkować swoją energię i zbudować życie pełne bogactwa i celu, bez względu na wiek. To nie jest tylko przemówienie, to wezwanie do przebudzenia mocy, która już w tobie jest. Pierwszą zasadą sukcesu jest nastawienie. Hill powiedział, wszystko zaczyna się od określonej myśli. Twój umysł jest architektem twojego przeznaczenia, ale w wieku 46 lat może być pełen ograniczających przekonań. Jest za późno, nie jestem wystarczająco dobry, już straciłem swoją szansę. Te idee to niewidzialne łańcuchy wykute przez lata krytyki, porażek i strachu. Pomyśl o tym przez chwilę, ile razy powstrzymywałeś się od działania, ponieważ wierzyłeś, że twój wiek jest przeszkodą. Jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś zastąpił te przekonania silnym przekonaniem, że najlepsze jeszcze przed tobą? Hill nauczał, że co umysł może wymyślić i w co uwierzyć, może osiągnąć. Twoja transformacja zaczyna się, gdy decydujesz się przeprogramować swój umysł. W praktyce zmiana sposobu myślenia wymaga jasności. Hill nazwał to określonym celem. Weź kartkę papieru i napisz, co chcę osiągnąć w ciągu najbliższych 5 lat. Nie ograniczaj się, marz na wielką skalę. Może to być założenie firmy, osiągnięcie niezależności finansowej lub pozostawienie spuścizny rodzinie. Ta jasność jest jak kompas. Na przykład, jeśli twoim celem jest prosperowanie finansowe, wyobraź sobie $1 000 000 na swoim koncie. Jak byś się czuł? Co byś zrobił? Hill powiedział, że podświadomość pracuje nad tym, aby to, co żywo sobie wyobrażasz, stało się rzeczywistością. A oto zaproszenie: pokaż, że jesteś jedną z osób, które cenią tę transformującą mądrość, które chcą rozwijać się umysłowo i duchowo. Napisz w komentarzu poniżej, które ograniczające przekonanie chcesz zmienić dzisiaj. Dzieląc się, robisz pierwszy krok w kierunku swojej transformacji.
Ilu z nas jest gotowych na to zobowiązanie? Innym kluczowym aspektem jest stosowana wiara. Hill powiedział, że wiara to przekonanie, że możesz osiągnąć to, czego chcesz. To nie jest mglista nadzieja, to przekonanie tak silne, że popycha cię do działania. W wieku 46 lat już stanąłeś przed wyzwaniami, które nauczyły cię odporności. Wykorzystaj to. Na przykład, jeśli chcesz założyć firmę, ale boisz się porażki, przypomnij sobie sytuację, w której pokonałeś wyzwanie. To wspomnienie jest dowodem na to, że możesz to zrobić. Hill powiedział, że wiara może przenosić góry, ale tylko wtedy, gdy idzie za nią działanie. Jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś wierzył ze 300% pewnością, że twoja przyszłość może być większa niż twoja przeszłość? Nastawienie wymaga również porzucenia strachu przed krytyką. Hill zauważył, że strach przed tym, co myślą inni, jest bardziej paraliżujący niż jakakolwiek inna przeszkoda. W wieku 46 lat możesz bać się osądu ze strony rodziny, przyjaciół, a nawet nieznajomych. Ale co, jeśli zdecydujesz, że twoja wizja jest ważniejsza niż opinie innych? Hill powiedział, że mężczyźni sukcesu szybko podejmują decyzje i powoli zmieniają zdanie. Zacznij już dziś, wybierz cel i zadeklaruj go sobie, nie martwiąc się, co powiedzą inni. Na przykład, jeśli chcesz zmienić karierę, zbadaj dziś nową dziedzinę, nawet jeśli wydaje się to ryzykowne. Jak wyglądałoby twoje życie bez ciężaru osądu? Wreszcie, nastawienie jest codziennym nawykiem. Hill nauczał, że powtarzanie kształtuje podświadomość. Zaczynaj każdy dzień od potężnej afirmacji, takiej jak mój wiek jest moją siłą, buduję swoją przyszłość teraz. Badania pokazują, że codzienne afirmacje zwiększają pewność siebie o 30%. Powtarzaj tę frazę przez 2 dni i obserwuj, jak zmienia się twoja perspektywa. Ponieważ, jak nauczał Hill, nastawienie to nie tylko myśli, to podstawa życia pełnego bogactwa, celu i transformacji. Czy kiedykolwiek czułeś, że twoje marzenia są tak blisko, ale coś powstrzymuje cię przed ich osiągnięciem? Napoleon Hill powiedział, działanie jest prawdziwą siłą. To nie plany, idee ani intencje zmieniają życie, to ruch, decyzja o działaniu teraz, nawet gdy się boisz lub jesteś niepewny. W wieku 46 lat masz przewagę doświadczenia, ale możesz utknąć w swoich nawykach. Dzisiaj zbadamy, w jaki sposób zdecydowane działanie może zerwać łańcuchy przeszłości, przekształcić twoją energię w rezultaty i zbudować życie pełne dobrobytu. Ponieważ człowiek, który działa z determinacją, nie tylko marzy, on osiąga. Zdecydowane działanie jest tym, co oddziela życzących od działających.
Hill zauważył, że wielcy liderzy, tacy jak Andrew Carnegie, podejmowali decyzje szybko i trzymali się ich. Nie czekali na idealne warunki, działali z tym, co mieli. Pomyśl o tym przez chwilę, ile razy odkładałeś podjęcie ważnej decyzji, ponieważ bałeś się popełnić błąd. Jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś podjął działanie dzisiaj, nawet bez wszystkich odpowiedzi? Hill powiedział, wahanie jest największym złodziejem okazji. Każda sekunda czekania to sekunda, którą ktoś inny wykorzystuje, aby pójść naprzód. Działanie jest antidotum na wątpliwości. W praktyce działanie zaczyna się od jasnej decyzji. Hill nauczał, że sukces zaczyna się od jasnej decyzji. Weź kartkę papieru i zapisz konkretny cel, na przykład zaoszczędzę 1000 w ciągu 2 lat lub założę własną firmę do 2020 roku. Ta jasność jest jak rozpalenie płomienia. Na przykład, jeśli chcesz założyć firmę, zdecyduj się dziś na przeprowadzenie badań rynku lub rozmowę z mentorem. Badania pokazują, że osoby, które podejmują jasne decyzje, mają o 500% większe prawdopodobieństwo osiągnięcia swoich celów. Jaką decyzję odkładałeś? Jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś podjął ją teraz? Innym aspektem jest podejmowanie działania pomimo strachu. Hill powiedział, odwaga to podejmowanie działania pomimo strachu. W wieku 46 lat możesz bać się porażki lub osądu, ale te obawy tylko rosną w miarę czekania. Pomyśl o działaniu, które cię przeraża, może prośba o podwyżkę, rozpoczęcie kursu lub podzielenie się pomysłem. Co by się stało, gdybyś podjął działanie dzisiaj? Hill studiował ludzi takich jak Thomas Edison, którzy stanęli w obliczu tysięcy nieudanych prób, ale kontynuowali, ponieważ wiedzieli, że każde działanie przybliża ich do sukcesu. Podejmowanie działań nie eliminuje strachu, ono go osłabia. Wybierz jedną małą czynność i zrób ją dzisiaj, nawet jeśli twoje serce wali jak szalone. Podejmowanie działania również buduje pewność siebie. Hill nazwał to stosowaną pewnością siebie. Każdy krok, jaki podejmujesz, bez względu na to, jak mały, dowodzi, że możesz to zrobić. Na przykład, jeśli chcesz poprawić swoje finanse, zacznij od spisania swoich codziennych wydatków. Ten prosty nawyk daje ci kontrolę i pewność siebie. Jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś czuł się bardziej pewny siebie, ponieważ każdego dnia podejmujesz działania? Hill powiedział, że pewność siebie nie bierze się z myślenia, ale z działania. Spróbuj przez tydzień zobowiąż się do jednego działania każdego dnia, które przybliży cię do celu. Obserwuj, jak rośnie twoja wiara w siebie. Wreszcie działanie jest zobowiązaniem wobec teraźniejszości. Hill powiedział, czas jest największym atutem, jaki posiadasz. W wieku 46 lat wiesz, że często każdy dzień zmarnowany na wahanie to stracona okazja. Ktoś gdzieś podejmuje działanie, podczas gdy ty planujesz. Zacznij teraz, wybierz jedno działanie, wysłanie e-maila, zaoszczędzenie 200 USD, nauczenie się czegoś nowego i zrób to dzisiaj. Ponieważ, jak nauczał Hill, zdecydowane działanie to nie tylko ruch, to siła, która zamienia marzenia w rzeczywistość i sprawia, że ty stajesz się panem swojego przeznaczenia. Czy wiesz, że według badań nad zdrowiem 70% roku życia czuje, że straciło energię, którą miało, gdy było młode? Napoleon Hill powiedział, że siła życiowa jest najpotężniejszą siłą, jaką posiadasz, a nauka jej ukierunkowywania jest kluczem do transformacji swojego życia, nawet po 46. Ta energia, twoja pasja, twoje pragnienie, twoja wola nie znika z wiekiem, po prostu rozprasza się w zmartwieniach, rutynie lub lękach. Dzisiaj przyjrzymy się, jak przekształcić tę energię w produktywne działania, budując bogactwo, cel i witalność. Jeśli ta treść rozpala ogień pod twoją skórą, kliknij subskrybuj już teraz, jest bezpłatna i nie ma wymówki, aby nie być częścią tej transformacyjnej podróży. Przekształcanie energii to przekierowywanie siły życiowej w stronę konkretnego celu. Hill nauczał, że energia seksualna, nie tylko w dosłownym sensie, ale jako twórcza pasja, która napędza życie, może być ukierunkowana na tworzenie biznesu, sztuki lub znaczącej zmiany. W wieku 46 lat możesz czuć, że ten płomień przygasł, ale on tam jest, czekając na przekierowanie. Pomyśl przez chwilę, gdzie dzisiaj wydajesz swoją energię na zmartwienia, rozproszenia czy żale. Jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś skierował tę energię w stronę celu, który cię inspiruje? Hill powiedział, wiele ukierunkowana energia jest marnowana, skoncentrowana energia to siła. W praktyce transmutacja energii zaczyna się od jasności. Hill powiedział, określony cel kieruje energię, zapisz cel, który cię motywuje, na przykład zbudowanie firmy, która utrzyma moją rodzinę, lub życie zdrowe i pełne energii do 700 roku życia. Ten cel jest jak magnes, który przyciąga twoją energię. Na przykład, jeśli chcesz prosperować finansowo, przekieruj energię, którą marnujesz na martwienie się, na naukę inwestowania. Badania pokazują, że osoby z jasnymi celami wykorzystują swoją energię o 46% wydajniej. Jaki jest jeden cel, który mógłby rozpalić twoją pasję? Jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś wykorzystał swoją energię, aby je zbudować? Innym aspektem jest eliminacja wycieków energii. Hill zauważył, że rozproszenia, takie jak media społecznościowe, Bezczynne gadanie lub negatywne myśli wysysają twoją siłę życiową. Spróbuj tego przez tydzień, znajdź czynność, która wysysa twoją energię bez żadnego zwrotu, być może godziny spędzone na telefonie, i zastąp ją czymś produktywnym, takim jak przeczytanie 10 stron inspirującej książki. Jak wyglądałoby twoje życie z bardziej skoncentrowaną energią? Hill powiedział, człowiek, który kontroluje swoją energię, kontroluje swoje przeznaczenie. Stwórz codzienny rytuał, aby chronić swoją energię, taki jak 5 minut medytacji lub poranne planowanie. Transmutacja wymaga również działania. Hill powiedział, że energia jest przekształcana w rezultaty tylko poprzez działanie. Pomyśl o swojej energii jako rzeczy bez kierunku rozprzestrzenia się, z kanałem generuje siłę. Na przykład, jeśli czujesz pasję do nauczania, zacznij od dzielenia się swoją wiedzą z przyjacielem lub na blogu. Każde działanie kieruje twoją energię w namacalne rezultaty. Jak wyglądałoby twoje życie, gdyby każdy dzień był okazją do przekształcania pasji w postęp? Hill powiedział, że działanie jest ogniem, które przekuwa energię w moc. Wybierz dziś działanie, które wyraża twoją pasję. Ostatecznie transmutacja jest aktem wiary. Hill powiedział, wiara kieruje energię w stronę niemożliwego. Kiedy czujesz, że twoja energia jest niska, zatrzymaj się i połącz się z wyższym źródłem, czy to poprzez modlitwę, medytację, czy refleksję. Powiedz, moja energia jest wystarczająca dla mojego celu. To przekonanie cię odnawia. Zacznij teraz, wybierz jeden obszar swojego życia i przekieruj swoją energię w jego stronę. Ponieważ, jak nauczał Hill, transmutacja energii nie dotyczy tylko życia, dotyczy tworzenia życia pełnego bogactwa, celu i mocy, które nie upływa wraz z wiekiem. Czy kiedykolwiek pozwoliłeś, aby okazja przemknęła ci przez palce, ponieważ zbyt długo zwlekałeś z podjęciem decyzji? Napoleon Hill powiedział, ludzie sukcesu podejmują szybkie decyzje i powoli zmieniają zdanie. W wieku 46 lat wahanie może być zakorzenionym nawykiem, ale jest też czymś, co możesz zmienić. Szybkie decyzje poparte jasnym celem to coś, co zamienia marzenia w rzeczywistość, a niepewność w osiągnięcia. Dzisiaj przyjrzymy się, jak podejmować szybkie, stanowcze decyzje, wykorzystując mądrość Hilla, aby zbudować życie pełne bogactwa i celu, niezależnie od wieku. Ponieważ mężczyzna, który podejmuje odważne decyzje, Nie tylko żyje, on kieruje swoim przeznaczeniem. Szybkie decyzje są znakiem rozpoznawczym zwycięzców. Hill zauważył, że liderzy tacy jak Henry Ford nie marnowali czasu na niekończące się analizy, decydowali i działali. W wieku 46 lat masz przewagę doświadczenia, ale możesz być powstrzymywany przez strach przed porażką. Pomyśl o tym przez chwilę, ile razy odkładałeś ważną decyzję, czy zmienić karierę, zainwestować, czy realizować marzenie, ponieważ bałeś się porażki. Jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś podjął decyzję dzisiaj, nie czekając na wszystkie odpowiedzi? Hill powiedział, że niezdecydowanie jest największym wrogiem sukcesu. Każda chwila wahania to stracona okazja. W praktyce podejmowanie szybkich decyzji zaczyna się od jasności celu. Hill nauczał, że określony cel eliminuje niezdecydowanie. Zapisz jasne cele, na przykład założę firmę za 6 miesięcy. Ta jasność daje ci pewność siebie, aby podejmować szybkie decyzje. Na przykład, jeśli chcesz poprawić swoje finanse, zdecyduj się już dziś, aby zacząć oszczędzać 10% swojej pensji. Badania pokazują, że osoby, które podejmują jasne decyzje, mają o 16% większe prawdopodobieństwo osiągnięcia swoich celów. Jaką decyzję odkładałeś? Jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś podjął ją teraz? Innym aspektem jest stawienie czoła strachowi przed krytyką. Hill powiedział, że strach przed tym, co myślą inni, jest bardziej paraliżujący niż jakakolwiek przeszkoda. W wieku 46 lat możesz bać się osądu, co powiedzą, jeśli zawiodę, ale co, jeśli zdecydujesz, że twoja wizja jest ważniejsza niż ich opinie? Hill powiedział, że mężczyźni sukcesu ignorują krytykę i podążają za swoim celem. Na przykład, jeśli chcesz założyć firmę, ale boisz się, co powie twoja rodzina, zdecyduj się zacząć od czegoś małego, na przykład zbadaj rynek i ignoruj hałas. Jak wyglądałby twoje życie bez ciężaru osądu innych ludzi? Podejmowanie szybkich decyzji wymaga również zaufania swojemu doświadczeniu. W wieku 46 lat już stanąłeś przed wyzwaniami, które nauczyły cię cennych lekcji. Hill powiedział, że doświadczenie jest najlepszym nauczycielem. Wykorzystaj to, aby podejmować stanowcze decyzje. Na przykład, jeśli chcesz zainwestować, przypomnij sobie czas, kiedy twoja intuicja lub nauka dobrze cię prowadziły. Zaufaj temu i podejmij decyzję. Jak wyglądałby twoje życie, gdybyś wykorzystał swoje doświadczenie jako siłę, a nie jako wątpliwość. Hill powiedział, że pewność siebie bierze się z działania, a nie z czekania. Podejmij decyzję już dziś i działaj, nawet jeśli wynik nie będzie idealny. Wreszcie szybkie podejmowanie decyzji to nawyk. Hill nauczał, że powtarzanie tworzy siłę. Zobowiąż się do podejmowania jednej małej decyzji każdego dnia, może wybierania priorytetowego zadania lub mówienia nie rozproszeniu. Na przykład, postanów dzisiaj, że poświęcisz 10 minut na zaplanowanie swojego dnia. Ten nawyk wzmacnia twoją zdolność do podejmowania szybkich decyzji. Zacznij teraz, wybierz jedną decyzję, którą odkładałeś i podejmij ją dzisiaj. Ponieważ, jak nauczał Hill, szybkie podejmowanie decyzji to nie tylko wybór, to siła, która przekształca twoje życie w podróż pełną bogactwa i celu. Czy kiedykolwiek czułeś, że pomimo wszelkich starań twoje wyniki po prostu nie istnieją? Napoleon Hill powiedział, że wytrwałość jest siłą, która sprawia, że twoja porażka jest niemożliwa. Ale nie byle jaka wytrwałość, to inteligentna wytrwałość, taka, która łączy determinację ze strategią. W wieku 46 lat nie masz czasu, aby ciągle podążać złą ścieżką, musisz wytrwać z celem. Dzisiaj przyjrzymy się, w jaki sposób inteligentna wytrwałość zamienia przeszkody w kamienie milowe, porażki w lekcje, a marzenia w rzeczywistość. Ponieważ człowiek, który wytrwa mądrze, nie tylko przetrwa, on rozkwitnie. Inteligentna wytrwałość wyróżnia zwycięzców. Hill zauważył, że mężczyźni tacy jak Thomas Edison nie tylko nie przestawali działać z uporu, dostosowywali swoje metody, nie rezygnując z celu. Pomyśl o sytuacji, w której zrezygnowałeś z czegoś ważnego, co sprawiło, że zrezygnowałeś. Brak wyników czy brak strategii, jak wyglądałby twoje życie, gdybyś wytrwał, ale miał lepszy plan. Hill powiedział, prawdziwa wytrwałość to umiejętność trzymania się celu przy jednoczesnym dostosowywaniu ścieżki. W wieku 46 lat jego doświadczenie daje mu mądrość, by dostosowywać się, a nie poddawać. W praktyce inteligentna wytrwałość zaczyna się od jasnego planu. Hill nauczał, że bez jasnego planu wytrwałość jest tylko ślepym wysiłkiem. Zapisz swój cel i podziel go na małe kroki. Na przykład, jeśli chcesz założyć firmę, wypisz, zbadaj rynek, stwórz plan finansowy, znajdź mentora. Przeglądaj ten plan co tydzień, dostosowując to, co nie działa. Badania pokazują, że osoby z elastycznymi planami mają o 15% większe szanse na sukces. Jaki plan możesz stworzyć już dziś? Jak wyglądałby twoje życie, gdybyś miał jasną mapę drogową dla swojej wytrwałości. Innym aspektem jest uczenie się na błędach. Hill powiedział, że każda porażka niesie ze sobą zalążek równoważnej korzyści. Kiedy coś nie wychodzi, zapytaj siebie, czego się nauczyłem, jak mogę się dostosować. Na przykład, jeśli inwestycja się nie powiodła, przeanalizuj błąd, czy był to brak badań, czy zły moment. Wykorzystaj tę lekcję, aby pokierować swoim kolejnym krokiem. Jak wyglądałby twoje życie, gdyby każda porażka była lekcją, a nie porażką? Hill powiedział, że człowiek, który uczy się szybciej niż ponosi porażki, jest niepokonany. Prowadź dziennik lekcji, notując każdy błąd i to, czego cię nauczył. Wytrwałość wymaga również sojuszników. Hill mówił o mózgu mózgowym grupie, która utrzymuje cię w skupieniu. W wieku 46 lat wiesz, kto cię podnosi, a kto ściąga w dół. Otaczaj się ludźmi, którzy rzucają ci wyzwanie, abyś wytrwał, mentorami, przyjaciółmi, duchową społecznością. Jak wyglądałby twoje życie z sojusznikami, którzy inspirują cię do dalszego działania? Hill powiedział, nikt nie odnosi sukcesu sam. Dołącz do grupy, która ceni działanie, może kursu lub sieci przedsiębiorców, i podziel się swoją podróżą. To wzmacnia twoją wytrwałość. Wreszcie, wytrwałość jest aktem wiary. Hill powiedział, wiara podtrzymuje wytrwałość. Kiedy wkrada się wątpliwość, połącz się ze swoją wiarą, czy to poprzez modlitwę, czy refleksję, i powiedz, idę dalej, ponieważ mój cel jest większy niż moje przeszkody. Ta wiara pozwala ci iść dalej. Zacznij teraz, wybierz jeden cel i jeden krok, który wymaga wytrwałości, i podejmij się go już dziś, ponieważ, jak nauczał Hill, inteligentna wytrwałość nie polega tylko na kontynuowaniu, polega na budowaniu życia pełnego bogactwa i celu z każdym strategicznym krokiem. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak by było mieć sieć wsparcia, która pomnaża twój sukces, przekształcając twoje marzenia w trwałe dziedzictwo? Napoleon Hill powiedział, że nikt nie osiąga trwałego sukcesu sam. Sojusz umysłów o wspólnym celu i wizji jest siłą, która podnosi indywidualne osiągnięcia do niezwykłych rezultatów. W wieku 46 lat twoje doświadczenie daje ci siłę, aby wybrać sojuszników, którzy popchną cię do przodu. Dzisiaj przyjrzymy się,
Jak zbudować mózg, wykorzystując mądrość Hilla, aby stworzyć sieć, która przekształci twoje życie w imperium bogactwa, celu i wpływu. I zanim skończymy, jedno ostatnie zaproszenie: zasubskrybuj kanał. W przeciwnym razie możesz skończyć jako jedna z tych osób, które ciągle obwiniają świat zamiast kopać głęboko od środka. Mistrzowski umysł to sekret wielkich przywódców.
Hill Crooks zauważył, że mężczyźni tacy jak Andrew Carnegie budowali imperia, ponieważ otaczali się ludźmi, którzy uzupełniali ich umiejętności. Mając 46 lat, wiesz, kto cię podnosi na duchu, a kto wyczerpuje. Pomyśl przez chwilę. Kto jest w twoim życiu dzisiaj? Czy rzucają ci wyzwanie, abyś się rozwijał, czy trzymają cię w strefie komfortu? Jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś miał sojuszników, którzy podzielają twoją wizję? Hill powiedział, że mistrzowski umysł pomnaża moc każdej jednostki. Dobrze dobrany sojusz przekształca marzenia w rzeczywistość większą, niż mógłbyś osiągnąć sam. W praktyce budowanie mastermind zaczyna się od intencji. Hill nauczał, że musisz wybierać sojuszników z jasnym celem. Określ swój cel, być może założenie firmy lub osiągnięcie niezależności finansowej, i wypisz cechy, których potrzebujesz u partnerów: doświadczenie, wizja, zaangażowanie. Na przykład, jeśli chcesz założyć firmę, znajdź mentora z doświadczeniem na rynku i przyjaciela, który będzie cię rozliczał. Badania pokazują, że sieci wsparcia zwiększają sukces o 600%. Kogo możesz zaprosić do swojego mastermind już dziś? Jak wyglądałoby twoje życie z sojusznikami, którzy cię wspierają? Innym aspektem jest harmonia. Hill powiedział, że mistrzowski umysł funkcjonuje tylko przy harmonijnej współpracy. Wybieraj ludzi, którzy podzielają twoje wartości, uczciwość, ciężką pracę, wiarę. Unikaj tych, którzy krytykują bez budowania lub którzy rozwodzą się nad negatywnością. Na przykład, jeśli chcesz się rozwijać finansowo, nawiązuj kontakty z ludźmi, którzy studiują inwestycje, a nie z tymi, którzy narzekają na gospodarkę. Jak wyglądałoby twoje życie, gdyby twoja sieć była odbiciem twoich marzeń? Hill powiedział, że stajesz się średnią 5 osób, z którymi spędzasz najwięcej czasu. Wybieraj mądrze, wspólnego działania. Hill nauczał, że sukces bierze się ze zbiorowego działania. Zorganizuj regularne spotkania, być może cotygodniowe, aby omawiać cele, dzielić się pomysłami i wzajemnie rozliczać. Na przykład utwórz grupę studiującą finanse lub krąg modlitewny dla celu. Każde spotkanie wzmacnia zaangażowanie. Jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś miał grupę, która utrzymywałby cię na właściwej drodze. Hill powiedział, że energia zsynchronizowanych umysłów tworzy rezultaty niemożliwe do osiągnięcia w pojedynkę. Przetestuj to, zaproś kogoś do omówienia wspólnego celu w tym tygodniu. Ostateczny mastermind jest aktem wiary. Hill powiedział, wspólna wiara wzmacnia moc. Kiedy łączysz się z innymi w celu i wierze, korzystasz z większej mocy. Módl się lub medytuj ze swoją grupą, prosząc o mądrość, aby wspólnie wzrastać. Powiedz, nasze przymierze tworzy obfitość. Skomentuj poniżej, kogo chcesz w swoim mastermind. Jego historia może zainspirować innych, ponieważ, jak nauczał Hill, mastermind to nie tylko sieć, to moc, która przekształca twoje życie w dziedzictwo bogactwa, celu i wiecznego wpływu.